A gdzie są największe skupiska właśnie nietoperzy w naszej okolicy?
Największe zimowe, bo mówimy o zimowych kryjówkach, o miejscach hibernacji. To mówię, to dotyczy tylko niektórych gatunków, które zimują w kryjówkach podziemnych. Czyli to są nietoperze z rodzaju miotis, czyli nocki wszystkie, nocek duży, nocek rudy, tam nocek Natterera, tam jeszcze kilka, nie? Gacek brunatny, mopek. Te nietoperze mają największe swoje skupiska tutaj w Gdańsku w zaledwie kilku miejscach. To jest zbiornik, dawny zbiornik XIX-wieczny wodociągowy w Gdańsku Oruni. Nad Parkiem Oruńskim jest XIX-wieczna taka hala podziemna wielka, gdzie zimuje ponad 500 nietoperzy z 5 gatunków. Głównie nocki rude, nocki Natterera, nocki duże, jeden nocek łydkowłosy tam się trafił raz, gacek brunatny. Drugim takim dużym zimowiskiem jest Twierdza Wisłoujście. W dobrych latach tam było około 300 nietoperzy, żeśmy naliczyli. I bardzo bogaty jest ten skład gatunkowy, bo nawet około 10 gatunków w sumie tam stwierdzono. Trzecim zimowiskiem takim dużym jest bunkier dawnej obrony przeciwlotniczej na Podhalańskiej Woliwie. Tam jest też około 100 osobników z 3-4 gatunków. Pozostałe zimowiska gromadzą zaledwie od kilku do kilkudziesięciu osobników rozproszonych. Takich. Te wszystkie bastion Świętej Gertrudy, tam bunkry takie na Siankach, koło Stogów, tam nad morzem, na Biskupiej Górce, na fortach, czyli na Grodzisku. To już są tylko naprawdę kilkanaście, kilkadziesiąt osobników, tam do 50 góra jest znajdowanych.